Rzeczy ukryte należą do Pana, Boga naszego, a rzeczy objawione do nas i do naszych synów na wieki, abyśmy wykonali wszystkie słowa tego prawa. Witajcie, kochane siostry i kochani bracia. Z tej strony skryba i kilka słów z nieba. Przywitałem was fragmentem z Księgi Powtórzonego Prawa, rozdział 29. Rzeczy ukryte należą do Pana, Boga naszego, a objawione do nas i do naszych synów na wieki, byśmy wykonali wszelkie słowa tego prawa. Kochani, w tym zdaniu zawarta jest cała mądrość Boża związana z błogosławieństwami dla pokoleń. A mówię o tym dzisiaj, w tym szczególnym dniu, w szczególnym czasie, gdy zapalamy świece dla naszych bliskich, którzy od nas odeszli, dla tych zwłaszcza, których znamy, których pamiętamy, albo o których wiemy, że byli w naszym życiu kimś ważnym, w naszych rodzinach kimś wyjątkowym. Bo zaprawdę każdy z nas jest wyjątkowy i każdy ma do odegrania swoją właściwą dla siebie, ale też dla rodziny w mniejszym i większym znaczeniu rolę. Bo do nas, do naszych synów na wieki należą rzeczy objawione, byśmy wykonali wszystkie słowa, które mówi do nas Pan. A co jeśli ich nie wykonujemy? No właśnie. I dzisiaj chciałbym o tym chwilę porozmawiać, pomedytować właściwie z wami, rozważyć te rzeczy. Tytuł tego odcinka to Świeca dla pokoleń, czyli złamanie rodowego przekleństwa, bo tak jak błogosławieństwo, tak i przekleństwo za niewypełnianie Bożych obietnic, Bożego prawa przechodzi na pokolenia. I czasem jesteśmy tego świadomi, ale zwykle nie. Jak możemy wyczytać w Księdze Powtórzonego Prawa, to jest to prawda Stary Testament, ale niezwykle ważna reguła, która zauważyłem, że spełnia się w naszym życiu. Rozdział 5, Księga Powtórzonego Prawa, gdzie jest mowa o dziesięciorgu przykazań, wersy 8 i 9. Nie uczynisz sobie posągu ani żadnego obrazu tego, co jest na niebie wysoko, albo na ziemi nisko, lub w wodzie poniżej ziemi.
Nie będziesz oddawał im pokłonu ani służył, bo ja jestem Pan, Bóg twój, Bóg zazdrosny, karzący nieprawość synów ojców na synach w trzecim i w czwartym pokoleniu, tych, którzy mnie nienawidzą, a który okazuje łaskę w tysięcznym pokoleniu tym, którzy mnie miłują i strzegą moich przykazań. Kochani, nieprawość ojców na synach w trzecim i w czwartym pokoleniu. To ci, którzy nienawidzą Pana. A łaska dla tych w tysięcznym pokoleniu. Zobaczcie, jakie to mocne słowa. Jeżeli przypisana danej osobie rola w rodzie ściągnęła na ten ród przekleństwo, to przechodzi to zadanie na kolejne pokolenia, na pokolenia związane z rodem ojca, z linią ojca, na trzecie i czwarte pokolenie. I odwrotnie, łaska objawia się w tysięcznym pokoleniu dla tych, którzy mnie miłują i strzegą moich przykazań. I czasem bardzo dziwne może się wydawać tobie, siostro i bracie, że komuś się bardzo w życiu powodzi, wszystko mu idzie. Wszystko mu idzie jak z płatka. Ale to być może zasługa przodków, którzy byli blisko Pana, którzy wymodlili drogę dla rodu, którzy wrócili, przylgnęli do Pana i w tym rodzie jest błogosławieństwo Boże. Porównywałem w ostatnich odcinkach nas do ziarenek piasku na plaży, gdzie jesteśmy otoczeni innymi ziarenkami piasku, albo jeszcze lepsze porównanie to drzewo. Każdy ród to jest jak jedno drzewo olbrzymie, pod którym mają schronienie różne zwierzęta polne i ptactwo. My jesteśmy jak pojedyncze liście na tym drzewie. Zmieniamy się, wzrastamy, aż w końcu nadchodzi jesień naszego życia i umieramy się, opadamy, by dać miejsce, ustąpić miejsca dla kolejnych pokoleń. Natomiast naszym miejscem to miejsce, które znamy, to rodzina, jak gałąź. My znamy jedną odnogę, jedną gałąź, czasem dwie, trzy. Bardzo mało mamy wiedzy o całym drzewie. Jest to trudna wiedza z różnych względów. Ale zobaczcie, wszystkie gałęzie, na każdej gałęzi małe gałązki, a na niej dopiero liście. Wszystkie razem tworzą jedno drzewo. Może to być piękny dąb, może to być topola. Może to drzewo rosnąć na skale, może rosnąć na żyznej glebie lub być smagane mocno wiatrem, ale liczy się Jego korzeń, czyli to, skąd czerpie siłę to pokolenie, tak? A to jest przylgnięcie do Pana. Czy czerpie z miłości Bożej, czy odwraca się i próbuje czerpać z innego źródła. To jest wielka tajemnica, którą Pan objawia nam, po to, byśmy mogli ją przemedytować, zrozumieć. Ja namawiam Cię bardzo mocno, siostro i bracie, do tego, byś w momencie, gdy zapalasz świeczki, zapalił właśnie dla rodu, dla tych, których nie znasz w linii męskiej i w linii żeńskiej. I oddaj Panu chwałę, ukuś się, poproś Jezusa, by poprowadził cię w tej medytacji, gdy będziesz zapalał tą świeczkę i przecinał przekleństwa i dziękował za błogosławieństwa. Ty jesteś już blisko Pana, jesteś odnowioną osobą, zanurzony w Jezusa, jesteś nowonarodzony i ciebie to nie powinno dotykać. Zaufaj tej myśli i zapal świeczkę z intencją uwolnienia dla rodu, dla minionych i dla przyszłych pokoleń, które po tobie nadejdą. Dla każdej osoby, jak też dla każdego rodu, każdego pokolenia zawsze są dwie drogi do wyboru. Czytamy też o tych drogach właśnie w Księdze Powtórzonego Prawa, rozdział 30. Dwie drogi. Patrz, kładę dziś przed tobą życie i szczęście, śmierć i nieszczęście. Ja dziś nakazuję ci miłować Pana, Boga twego, i chodzić Jego drogami, pełniąc Jego polecenia, prawa i nakazy, abyś żył i abyś mnożył się. A Pan, Bóg twój, będzie ci błogosławił w kraju, który idziesz posiąść. Ale jeśli swe serce odwrócisz, nie usłuchasz, zbłądzisz i będziesz oddawał pokłon obcym bogom, służąc im, oświadczam wam dzisiaj, że na pewno zginiecie. Niedługo zabawicie na ziemi, którą idziecie posiąść po przejściu Jordanu. Biorę dziś przeciwko wam na świadków niebo i ziemię, kładąc przed wami życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Wybierajcie więc życie, abyście żyli wy i wasze potomstwo. Czytamy, że mamy żyć my i nasze potomstwo. Miłując Pana Boga swego, słuchając Jego głosu, lgnąc do Niego, bo tu jest twoje życie i długie trwanie twojego pobytu na ziemi, którą Pan poprzysiągł dać przodkom twoim, Abrahamowi, Izaakowi, Jakubowi. Ziemia, którą Pan nam daje, to jest ziemia wskazana nam do życia przez przodków bardzo często. Jest ona błogosławieństwem albo wiąże się z ciężką pracą, ponieważ ktoś zbłądził, któryś i nie zdążył tego naprawić, nie zdążył wrócić do Pana. I drzewo, którym jesteśmy, potrzebuje powrotu i sięgnięcia do źródła, by korzenie mogły swobodnie czerpać, by liście mogły przyjmować powietrze i by słońce mogło opromieniać każdego z nas. To są piękne wskazania. Niech ta świeca rozświetli drogę, niech poprowadzi, a modlitwa niech płynie z twojego serca. Zapal ją z myślą błogosławieństwa, bo tylko ono daje siłę do wzrostu. Jak czytamy w rozdziale 28 tej samej księgi. Jeżeli będziesz pilnie słuchał głosu Pana Boga swego, wiernie wypełniając wszystkie Jego polecenia, które ja dziś ci daję, wywyższy cię Pan, Bóg twój, ponad wszystkie narody ziemi. Spłyną na ciebie i spoczną wszystkie te błogosławieństwa, jeśli będziesz słuchał głosu Pana, Boga swego. Będziesz błogosławiony w mieście, błogosławiony w polu. Błogosławiony będzie owoc twego łona, plon twej roli, przychówek twych zwierząt, przyrost twego bydła i pomiot bydła mniejszego. Błogosławiony będzie twój kosz i dzieża, błogosławione będzie twoje wejście i wyjście, a Pan sprawi, że twoi wrogowie, którzy powstaną przeciw tobie, zostaną pobici przez ciebie. Jedną drogą przeciw tobie, a siedmioma drogami uciekać będą przed tobą. I Pan rozkaże, by z tobą było błogosławieństwo w spichrzach, we wszystkim, do czego rękę wyciągniesz. On będzie ci błogosławił w kraju, który ci daje Pan, twój Bóg. Słowa błogosławieństwa, które dalej czytamy, wiążą się z pokoleniami, ponieważ Pan umieści cię zawsze na czele, a nie na końcu. Zawsze będziesz górą, jak czytamy, a nigdy ostatni, bylebyś tylko słuchał poleceń Pana Boga Twego, które ja ci dziś pilnie nakazuję wypełniać. Nie zbaczaj od słów, które ja dzisiaj ci obwieszczam, ani w prawo, ani w lewo, po to, by iść za obcymi bogami i służyć im. Jest to, kochani, bardzo, bardzo ważne wskazanie, o którym mówił Pan Jezus. Ja jestem bramą. Jeśli nie idziemy za Nim w tym świecie, pobłądzimy i ściągniemy na siebie przekleństwo. Pewnie już odczuwasz coraz większą presję ze strony tego świata. Dlatego tym bardziej mówię ci, byś odwrócił swój wzrok od tych rzeczy i skupił się na tej wąskiej ścieżce związanej z Bożym błogosławieństwem, które zapewni ci ochronę w tych czasach. To są Boże skrzydła, które cię otulą przed diabelskimi sidłami i strzałami wroga, których jest coraz więcej na różnych poziomach duchowości. Przeciwieństwem błogosławieństwa jest przekleństwo. Pan wymienia, jakie to będą konkretnie przekleństwa. Kochani, jest czas, gdzie straszą nas tymi wszystkimi rzeczami, głodem, wojnami i jest realne zagrożenie, że będą próbowali założyć, już to robią, na nasze karki żelazne jarzmo. Dlatego pełne rozświetlenie wewnętrzne Pełne odcięcie się od tego świata jest też odcięciem się od przekleństwa, które być może gdzieś tam zaciążyło nad którymś z naszych przodków, o czym my nie wiemy. Ale by w pełni odzyskać swoje duchowe dziedzictwo, musimy przygnąć do Pana Jezusa i pobłogosławić i określić się jako wolnych od wszelkich przekleństw. Musimy złamać jarzmo tych przekleństw w imieniu Pana Jezusa, który jest naszą drogą i rozświetla nas wewnętrznie w tym wszystkim. Niech to światełko, które zapalimy, będzie intencją uwolnienia, uwolnienia naszych serc, uwolnienia nas z przeszłości, uwolnienia dla tych, którzy byli przed nami, którzy torowali drogę, byśmy się mogli stać tym, kim jesteśmy. Często nie oceniajmy, bo często powodowali się dobrymi intencjami. Zobaczmy, jak trudno jest zachować wierność samemu sobie. Nie oceniajmy więc, ale wysyłajmy im czystą miłość. Niech nas prowadzi Jezus. On wie, co i jak powinno być zrobione.